Witajcie, cześć, z tej strony wasz Michał, Sonic1994pl i mam dla was bardzo interesującą wiadomość. Mianowicie po bardzo długiej przeprawie przez Patronite'a, jest to usługa dość młoda, od 3 lat, która zajmuje się wspieraniem autorów i udostępnianiem przeróżnych treści na dany profil. Zaraz tutaj dokładnie opowiem, jak to mniej więcej wygląda. Sam nie jestem idealny w tym kontekście. Udało mi się w końcu uruchomić tą stronę. Od dłuższego czasu praktycznie zastanawiałem się, co tutaj zrobić, żeby troszkę polepszyć nie tyle co nagrywanie, nie chodzi tutaj o pieniądze, mi zależy bardziej na tym, żeby móc z wami mieć nie tyle co wspólne zainteresowania, możliwość podzielenia się z nimi, ale także, żeby też można było z czasem jakąś interakcję z wami zinaugurować, mniej więcej jakieś konkursy, jakieś ciekawe anegdoty dotyczące mojego kanału, może i nawet mojej osoby, więc w dzisiejszym dniu udało się to wszystko ustawić. Było dużo właśnie poprawek, między innymi tutaj jeszcze będę próbował ustawić sobie mniej więcej tekst, żeby był jeszcze bardziej czytelny niż jest do tej pory. Nie ma tragedii, myślę. Jak na dobry początek myślę, że całkiem może to być w porządku. Ewentualnie jeszcze coś dopiszę, żeby było już wszystko dopięte na ostatni guzik i będzie można poszczególne osoby tutaj zbierać. Na początku co powiem, to to, że zanim będziecie chcieli mnie wspierać, są tutaj już oczywiście poszczególne progi. Na razie dałem takie progi podstawowe, wiecie, to była taka ogólna zasada zaistnienia na tym kanale, na tej stronie, żeby coś tam było. I generalnie wygląda sprawa tak. Macie takie konto Patronite'a, musicie je założyć, zanim będziecie mnie wspierać. Tutaj macie progi 5, 10 i 20 zł. Generalnie są to progi, które powiedzmy wy wpłacacie mi miesięcznie jakąś tam kwotę wybraną. Oczywiście to nie jest 100% z tej kwoty. Ja nie wiem, przykładowo 5 zł, to wtedy ja dostaję na żywca 5 zł. No nie. Patronite zabiera od siebie strona jako strona, zwłaszcza że muszą się jakoś utrzymać na rynku internetowym, to zabierają mi jakąś niedużą część, czyli powiedzmy zostaje mi 4 zł z groszami.
I wtedy macie powiedzmy to, że wiem, że ktoś jest w stanie poświęcić się miesięcznie, żeby pomóc mi ewentualnie, mówię, w filmach, w dobraniu jakichś powiedzmy nagród i tym podobne, żeby coś się działo na tym kanale. Oczywiście 5 zł to tylko tak zwana jest motywacja do działania, więc tutaj akurat żadnych nagród nie ma. 10 zł to już tutaj mamy już jakąś możliwość wzięcia udziału w konkursie. Nie wiem jeszcze będzie, jak to dokładnie będzie wyglądało. Zobaczymy, na ile jest możliwość rozstawienia tych progów, czy będzie więcej na 5 zł, czy na 10, bo wtedy to będzie miało znaczenie i z tych oczywiście kwot będzie jak najbardziej sortowany do takiego koszyka z zebranymi funduszami jakieś działania na konkurs, czy inne tego typu powiedzmy rzeczy. Także dziękuję za wsparcie. Miło, że doceniasz mój wkład, jaki wnoszę na YouTubie i na Patronite. Jeszcze coś z tym wymyślę. Natomiast dodatkowo, oprócz takiego drobnego giftu, będzie jeszcze jakiś bonus w postaci filmu, oczywiście co miesiąc. Jeżeli uda mi się to wszystko w miarę skleić, no to wtedy będę próbował takie nieudane sekwencje zachowywać, nie będę ich usuwał, bo zawsze jestem przyzwyczajony do tego, że jak mi coś się nie uda na filmie, to zawsze to kasuję minimalnie, wywalam to i wtedy ten tak jakby film jest poprawiony, nie? Więc tak to wygląda. No i 20 zł to już tutaj będzie coś więcej, będę jeszcze musiał tylko tą kartę zedytować, ale już będzie mniej więcej jakieś losowanie gier, może losowanie upominków jakichś drobnych, no nie wiem, zobaczymy, coś w tym momencie się wymyśli. Strona jak na razie jest uboga, tutaj na razie nie ma żadnych postów, na razie tutaj jeszcze nic nie robię. Galerię możecie sobie zobaczyć mniej więcej. Dałem taką, żeby było wiadomo, jaki temat jest na moim kanale, między innymi właśnie gry przede wszystkim, publicystyka, pokazywanie sprzętów, co prawda wiecie, no z tymi sprzętami to jest różnie, rzadko to się odbywa, no ale unboxingi, gameplaye, tak, gameplaye się zdarzają, inne tematy związane. Jeszcze możecie zobaczyć sobie wizytówkę, jaką tutaj mam. No, także tak to na razie będzie wyglądało. Tyle, ile patronów się zbierze, tyle będzie aktywności tutaj na tej stronie, więc będę tutaj jak najbardziej coś w tym kierunku działał. Tutaj raczej jest historia o mnie i jak to dokładnie wyglądało na początku. Wiecie, były takie tendencje do tego, że tu jest bardziej zagrajmy wy na moim kanale, nie? Kiedyś tam w odstępie 4 lat, dajmy na to 2011-15, a dopiero później już więcej takich filmów bardziej nastawionych na jakąś merytorykę, rozmowy, dialogi, poruszanie spraw dosyć Trudnych, dosyć jasnych, ale oczywiście obranych, które te sprawy są obrane moimi słowami. O, tak to mogę mniej więcej określić. I reszta to już praktycznie jest do sprawdzenia przez Was. Jeżeli jesteście chętni, jeszcze musicie mieć PayPala do tego podłączonego do Waszego konta, żebyście mogli już te płatności uregulować. Także to jest wszystko dla chętnych, to jest tylko i wyłącznie dla osób, które chcą wypróbować tej technologii. Oczywiście można z tego zrezygnować, bo to nie jest obowiązkowe. Przekonacie się, nie spodoba się Wam, ok, nic się nie dzieje, będę dalej. Nie ma tutaj żadnych problemów. Jeśli się komuś spodoba, nie ma problemu, także możecie wbijać, zapoznać się z materiałem. No i oczywiście mówię, to dla waszego tak jakby zastanowienia. Chcecie mnie wspierać, możecie, nie musicie. Tak, pewnie większość materiałów, które będę tutaj generalnie też jeszcze umieszczał tutaj na stronie, będę próbował gdzieś tam przemycać na YouTube, tak żeby to było bardzo bardziej dostępne dla ogółu. Ale zrobię taki eksperyment, oczywiście nie spodziewam się od razu nie wiadomo jakich wyników, nie wiadomo jakich tutaj statystyk, ale może coś się ruszy i w końcu ja po takich zasłużonych latach, słuchajcie, ja nagrywam 8 lat filmy i dalej jestem tak jakby na takiej równi pochyłej dosłownie, że mam naprawdę nieciekawą sytuację dosłownie z YouTube'em, no to pomyślałem, że coś z tym zrobię i coś trzeba będzie tutaj ruszyć. Zawczasu dowiemy się, jak to będzie dokładnie wyglądało i wtedy będę wiedział, w jaką stronę iść, żeby nie tyle co patronów zainteresować, pocieszyć, co zwykłych ludzi, którzy mnie będą oglądali na YouTubie oczywiście. Także to jest dla chętnych, jeśli ktoś chce, proszę bardzo, sprawdzimy, jak to wygląda i potem będziemy już wszyscy wiedzieli, czego się po mnie spodziewać. No zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się coś zrealizować na tym polu. Bardzo Was pozdrawiam, dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam wejść, zapoznać się. Tutaj jeszcze mała uwaga, rejestracja na Patronite jest bardzo krótka, jest bardzo intuicyjna i nie ma problemów z utworzeniem takiego konta. I pamiętajcie jeszcze, żeby zaznaczyć mnie, żebyście mnie obserwowali, wtedy na stronie głównej będziecie mnie widzieć i moje posty, które będę wrzucał, oczywiście.
I oczywiście też na Facebooku i na Instagramie będę też Was informował o pewnych zdarzeniach tutaj na Patronite czy dla patronów, więc jak najbardziej miejcie to na uwadze. Więc tutaj też możecie wejść na mojego fanpage'a na Facebooka oraz możecie wejść na mojego Instagrama, którego też mam założonego. Proszę bardzo, tutaj macie link do fanpage'a, będziecie się też z niego dużo dowiadywać, oraz Instagram. Tutaj też będziecie się dowiadywali mniej więcej o filmach albo o różnych rzeczach, które coś przeze mnie udało się znaleźć, kupić, zobaczyć. Po prostu takie bardzo społecznościowe podejście. W porządku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, nie przedłużam. Miłego wieczoru, miłego dnia i do zobaczenia.